Samoloty polskie, te 400 polskich samolotów, zniszczono podstępnie na lotniskach lub w nielicznych walkach z przygniatającą przewagą Luftwaffe. Tam, gdzie stąpiła niemiecka noga, od pierwszego dnia hitleryzm odsłania maskę. Rozpoczynają się rządy terroru, aresztowania w Gdyni. Bydgoszcz. Na miasto padł cień śmierci. W odwet za rozstrzelanie kilku niemieckich dywersantów masowe obławy w całym mieście. Co ich czeka? Obóz koncentracyjny, sąd wojenny? Jeszcze Polska i świat nie znają hitlerowskich metod, ale już wkrótce się dowiedzą. Masakra bydgoska. Pierwszy masowy mord na ziemi polskiej. Te zdjęcia robili sami hitlerowcy. Dla historii. Na Pomorzu i Poznańskim rozpoczęły się już wysiedlenia. Polscy chłopi precz! Ziemia dla zwycięzców! To początek planu Eindeutschung, w którym kierowniczą rolę odegrał profesor Oberländer, późniejszy minister w rządzie kanclerza Adenauera. Lotnictwo niemieckie ma doprawdy pełne ręce roboty. Obok walki na frontach od pierwszego dnia podjęło walkę na tyłach z ludnością cywilną. Jest to walka przemyślana, fachowa, metodyczna. Studiuje się dokładnie zdjęcia lotnicze szos i dróg, zatłoczone tysiącami uchodźców, których bezmyślny rozkaz wygnał z miast na tułaczkę. Cóż za wspaniały cel! Tak wyglądały całe setki kilometrów polskich dróg. Drauf mit Tod und Verderben. Wyznaczone cele zostały zniszczone. Rozkazy Führera wykonane.
Polski wrześniowy krajobraz. Złota polska jesień. Od wybuchu wojny upłynął tydzień. Głębokie kliny niemieckie poprzecinały Polskę wzdłuż i wszerz. Rozprzężenie, pożary, miasta opuszczone przez władze, przez policję, nawet przez straż pożarną. Armie hitlerowskie szły niepowstrzymanie naprzód. Pomorze, Śląsk, Poznańskie utracone. Padł Kraków, kapitulowało Westerplatte. Cofające się armie polskie daremnie czekają na rozkazy, które stworzyłyby możliwość opanowania sytuacji. Polskie dowództwo naczelne przenosi się z Warszawy do Brześcia, wkrótce potem do Włodzimierza, na Wołyń, a potem do Rumunii. Wydaje rozkazy odwrotu na linię Narwi, Wisły i Dunajca, potem na linię Bugu i Sanu, potem już żadnych rozkazów nie wydaje. Niemieckie zagony pancerne dotarły już na przedpola Warszawy. Dawniej osiedla ludzkie poznawało się po światłach domostw. Dzisiaj po łunach pożarów. Wreszcie w rejonie Bzury pod dowództwem generała Kutrzeby grupują się połączone siły armii Poznań i Pomorze. Początkowym zamiarem jest uderzenie zaczepne na lewe skrzydło wojsk niemieckich idących na Warszawę. Manewr zostaje uwieńczony powodzeniem. Ale już wkrótce Niemcy zaciskają swój pierścień. Koncentrują ogromne siły pancerne. Zaczyna się druga faza bitwy nad Bzurą. Na rozległym terenie rozwija się największa bitwa kampanii wrześniowej, która do czasu uznana była za największą bitwę w dziejach świata. Po stronie polskiej brawura, pogarda śmierci i najlepsza jazda na świecie. Zacięte walki o każdy kawałek ziemi.
Armie polskie rozpaczliwie szukają wyjścia z kotła. Los bitwy rozstrzyga potężne uderzenie zmasowanego lotnictwa bombowego i 16. Korpusu Pancernego Wehrmachtu. Czołgi i samoloty hitlerowskie nie były z tektury. Bzura nie była nową Somosierrą. Bitwa nad Bzurą zakończona. Ostatnia większa siła bojowa polskich sił zbrojnych przestała istnieć.